Cześć, z tej strony Paweł Frączyk, zapraszam na kolejny odcinek polskiej motoryzacji w Tajlandii. Ja jestem w Chiang Mai i szukam legendarnego tajskiego Poloneza z silnikiem Mitsubishi, który pojawiał się niejednokrotnie już w internecie bądź w różnych relacjach podróżniczych. Ostatnio wrzuciłem na tajskie facebookowe grupy o Fiacie zdjęcia, które otrzymałem tajskiego Poloneza, tego, który ma silnik Mitsubishi, taki dosyć, powiedziałbym, sportowy tuning z zewnątrz, no wygląda dosyć sportowo. Dostałem jakąś informację, że ten Polonez może znajdować się w pewnym obrębie starego miasta Chiang Mai. Jestem akurat właśnie w tych okolicach i przespaceruję się trochę alejkami. Wczoraj miałem konwersację z Piotrem, kiedyś mieszkał w Malezji, przyglądał się temu Polonezowi i on podrzucił mi właśnie punkt na mapie, gdzie mógłbym poszukać jakiegoś parkingu. Ponoć ten Polonez jeszcze z rok, dwa lata temu wisiał gdzieś na ogłoszeniach, nie wiem czy na Facebooku, czy na jakichś innych tajskich portalach i znikł, co mogłoby świadczyć w sumie o trzech scenariuszach. Jeden jest taki, że został sprzedany, ktoś go zabrał. Druga opcja to trafił na jakiś złomowiec. Trzeci scenariusz jest taki, że ktoś się zraził, wycofał ogłoszenie, a ten Polonez dalej sobie gdzieś tu jest. Chiang Mai się charakteryzuje tym, że jest bardzo dużo takiej klasycznej drewnianej zabudowy, totalnie inaczej niż na Phuket. Małe alejki, wąskie i to wszystko sobie tak tutaj super funkcjonuje. Jesteśmy w takiej chyba mniej turystycznej części tego Old Town, ale jest bardzo dużo spa, trochę świątyń. Mieszkałem tu kiedyś w dwa tysiące siedemnastym roku przez miesiąc. To był czas, kiedy wyprowadziłem się z Polski po raz pierwszy z myślą, że już nie wrócę. W sensie wiecie, że sprzedałem praktycznie wszystko, co miałem, moje stare T trójki, Mercedesa sto dziewięćdziesiąt, a ja wyprowadziłem się do Tajlandii z myślą, aby najpierw zostać tutaj nauczycielem języka angielskiego. W tamtych czasach był to naprawdę bardzo popularny sposób na złapanie długoterminowej wizy, pozwolenie na pracę i tak dalej, a my jeszcze nie byliśmy małżeństwem z Jeep. Mieszkając tu w dwa tysiące siedemnastym przechadzałem się dosyć sporo po Starym Mieście, nie po każdej malutkiej uliczce, ale na Poloneza nigdy nie udało mi się trafić. Mniej więcej na tej pinesce, w tym, w tej lokalizacji miał być jakiś plac i ciekawe, czy może to był kiedyś jakiś plac, parking, który niestety teraz jest placem budowy. Szukamy igły w stogu siana. Przy okazji rzut okiem na jakąś tutaj mini świątynię.
Wchodzę już w naprawdę <laughs> nieuczęszczane przez turystów miejsca. Widać, że mieszkają tu sami lokalesi. Wąskie uliczki, trochę syfu na poboczu, ale i tutaj ni widu, ni słychu po Polonezie. Udam się również w miejsce, gdzie jedno ze zdjęć udało mi się zlokalizować. To jest jakaś klinika chyba dla dzieci. Żar leje się z nieba prosto na moją świeżo tydzień temu ogoloną głowę. Naprawdę można się zgubić w tych alejkach i ma to swój niesamowity urok. Nagle trafiamy na fanów offroadu, cztery na cztery, wysoko podniesione pick-upy. <laughs> Wszystko za <laughs> takim płotem. Azja. Za rogiem była piękna architektura, <laughs> a tutaj stoi coś sklecione. Pełna dzicz dookoła w ogrodzie. Nikt się nie przejmuje, ale lampa tam się świeci, jakaś żarówka, czyli ktoś tu mieszka. Dżungla, jeżeli chodzi o kable, to nic nowego. Ziemia na sprzedaż, można kupić sobie taki kawałeczek ziemi. Toyota Corolla. Całkiem ładnie, fajnie wygląda. Schowała się pod drzewem. Trochę widać zglebione auto na fajnych felach, ale blacharsko muszę powiedzieć, że wygląda całkiem dobrze. Tu plastiki trochę od błotników już wypłowiały. Czemu tu nie stoi zaparkowany nasz Polonez? Tutaj na północy w Chiang Mai zdecydowanie jest taniej, no ludność jest biedniejsza. No to zdecydowanie można tutaj taniej spędzić ten czas. Pamiętam, jak w dwa tysiące szesnastym roku najtaniej chyba spałem za sto dziesięć batów. Miałem łóżko w hostelu, czyli za powiedzmy te jedenaście dwanaście złotych można było się przekimać. I to nawet w całkiem fajnych warunkach, to było jakichś Chińczyków. Mega, mega dobre wspomnienia. No i jesteśmy. Jesteśmy w miejscu, tu dosłownie chyba, gdzie stoi ten czarny S U V Toyota Fortuner. Tutaj był zaparkowany nasz Polonez ze zdjęcia. I tutaj mój trop się urywa na chwilę obecną, ponieważ klinika jest dzisiaj zamknięta, jest niedziela. I jedyne, co mi pozostaje, to wrócić tu kiedyś w ciągu dnia, a tak najlepiej to pojawić się tutaj na noc i wieczorem popytać trochę kierowców tuk-tuków, pojeździć może z nimi, albo nawet samemu wynająć sobie skuterek i jeszcze pośmigać dookoła. Na chwilę obecną wszystkie moje miejsca, poszlaki zostały wyczerpane.
Ostatnie dni to dosyć mocne ulewy w całej północy Tajlandii. Pada, pada i końca nie widać. My również tego doświadczymy. Pokażę Wam, jak to wygląda w tej chwili podwórko u sąsiadów. Tej wody całe szczęście nie jest dużo, no ale trzeba ją wypompowywać. My również wspomagamy się dwiema pompami. Mała rzeczka, która jest obok, wezbrała. <laughs> W ostatnim odcinku na YouTube opowiadałem Wam o intensywnych deszczach w Tajlandii. Tam za płotem płynie mały strumyk, który obecnie wylewa do ogrodu teściowej. Powódź jest, ale zupa się musi gotować. <laughs> Montujemy właśnie pompę. Jedziemy obejrzeć czerwonego Fiata po raz drugi w Lampang u mechanika. Ostatnie wieści z piątku były takie, że zakupiony został nowy akumulator, naprawiony rozrusznik. Walczy mechanik teraz z mocowaniem skrzyni biegów do karoserii. Ponoć znowu coś jest wyłamane, urwane. Nie wiem, czy to przez rudą, czy przez nieudolność kogoś, kto to montował, albo może demontował, a nie chce się przyznać. <laughs> Nigdy nie wiadomo. Rzeka już wystąpiła z brzegów. W ostatnim odcinku widzieliście, pokazywałem ten brzeg. Też padało w zeszłą noc dosyć mocno. Lekko brakowało do granicy, no a w tej chwili już zaczęło wylewać. Lampang ponoć ma dwie tamy i one już nie dały rady. Musieli, nie wiem, czy na maksa je otworzyć, czy woda się przez nie zaczęła przelewać. Robi się niebezpiecznie, a ta woda ciągle spływa. Na północy w Chiang Mai, w Chiang Rai również ostre ulewy ostatnie dni. No tu jeszcze brakuje z metra, może półtorej, aby wylało w tą stronę. Całe szczęście pora deszczowa niedługo się skończy w Tajlandii. No i mamy naszego szamana. <laughs> Kastrol, magnatek. O, i fiacior wisi w powietrzu.
Screwdriver, he has to make it.
นี่ต้อง นี่ สร้าง เฟรมขึ้นมา ใหม่อ่ะ
Aha, czyli nie było ślub.
I have to make new frame for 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 the gear.
Aha. Very happy.
นี่ ยัง ไอ
I know he's not happy.
<laughs>
What is it?
แฮนด์แฮนด์เกียร์
Jakaś dziura? Ja nie wiem, wy się znacie, to mi powiecie, czy to już było coś tu dokładane. Chociaż z drugiej strony to wygląda no troszkę inaczej. I na moje to to jest spawana już podłoga. No i nasze magiczne lampy, o które pytacie. Ktoś fajnie napisał w komentarzu, że to wygląda trochę jak stępień. Trochę jakby miał trochę małego takiego zeza, albo naprawdę mega duże soczewy. Tak, będę je zmieniał, tylko muszę się zorientować, czy znajdę coś takiego w Tajlandii. Jeżeli nie, to przywieziemy z Polski. Ale on tak śmiesznie wygląda, tak. A powiedzcie, że wygląda słodko. <laughs> Słodziutko. Can you ask him what was the hardest work so far?
Everything he said. <laughs> Everything I call
Everything? <laughs> I can say that I will bring more parts.
แต่ว่าเจ้า
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Widzę, że tutaj trzeba będzie ogarnąć osłonkę. Tu pewnie był jakiś może strzał. Lekka wgniota. A widzę, że chusteczki przetrwały <laughs> moją podróż.
Is that why you find such a such a trash?
Po co mi ten śmietnik?